Cześć wszystkim moi drodzy, zaczniemy tym razem nietypowo. Ostatnio przeglądając internet, natknąłem się na bardzo fajną stronę. To znaczy, z tak jak zresztą w tytule widzieliście, z lodami, które możemy zamówić przez internet i zostaną nam wysłane kurierem. Tak sobie myślę, przecież to jest niemożliwe. Jak lody z dowozem online? Przecież to troszeczkę gubi sens. One potrzebują określonej temperatury, dostarczone zostaną do domu. Zazwyczaj idziemy albo do lodziarni. Albo po prostu kupujemy w sklepie. A dzisiaj lodziarnia tradycyjna przyjedzie prosto do mojego domu. Zobaczmy w takim razie, jak ten proces wygląda, jak lody będą smakowały i jak w ogóle przyjdą do mnie. Czy będą rozmrożone, czy nie będą? Sprawdzimy to dzisiaj. Wszystko zamówmy i zobaczmy. Zaczynamy. Nazwa to Wilish zwiastuje, że jest to firma z zagranicy, ale ja już wiem, że jest to firma typowo z Polski, utworzona bodajże w Wągrowcu niedaleko Poznania w, o, w 1983 roku. Tak właśnie zapamiętałem. Moi drodzy, bardzo mnie to cieszy, że jest to firma z Polski i to ona jako pierwsza innowacyjnie wprowadza lody z dostawą do domu. No to zobaczmy w takim razie, jakie smaki możemy wybrać. Tutaj na górze jest zakładka zamów online. I zamawiamy. Co tutaj mamy za smaki? Już widzę, że są ciekawe. Kawa zbożowa z prażonym migdałem i to jeszcze w wersji vegan. Mamy trzy do wyboru: vegan, z lodziarni i low calorie. Low calorie, bardzo dobrze, bo to w dzisiejszych czasach fit, więc widzę, że firma też chce być na czasie. Dobra, kawa zbożowa z prażonymi migdałami na pewno dodamy. Wanilia bez cukru, ciastko korzenne, mascarpone z. M o, mięta z czekoladą to mój smak typowo też dodamy do pakietu. W ogóle zobaczymy sobie, ile tych lodów dodamy wszystkich, ale zamówimy takie niestandardowe smaki, czyli na przykład truskawkę mniej, bo chciałbym spróbować sernik z pomarańczą. To jest fajna opcja, więc mamy już trzy. Cóż tutaj mamy? Może prześlećmy sobie te kategorie. Co będzie znajdowało się w zakładce low calorie? Wanilia bez cukru, śmietanka bez cukru, solony karmel vegan, to jest fajny smak. Twój koszyk. Kawa zbożowa z prażonym migdałem, wegan. Mięta z czekoladą, sernik z pomarańczą, solony karmel, wegan. I to jest ta opcja, nie dość, że wegańska, to jeszcze y, z mniejszą dawką kaloryczną. I mango na jogurcie z kardamonem. No ciekawe smaki. Na pewno są ciekawe. Masz kod rabatowy? Niestety nie mam. Suma to 124,95 zł. Jest napisane, że przewidywana dostawa na jutro. No to super. Bardzo dobrze. A? Razem 144 ,94 zł 94 grosze. Ja wypełniam, jak wypełnię, jeszcze raz się zobaczymy. Imię? No rzecz jasna, gorący delfin. <noise> Dodanie dedykacji. A, A, coś takiego? Jest coś takiego, no? A to da no Ale co, do siebie? No dla mnie. No to poczekaj, to mnie, żebyś nie wiedział co będzie. Tak? No. <noise> tak się zgadzacie, to napiszcie, że się zgadzacie. Dobra. Czyli mamy... Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za dzisiaj. Jutro się widzimy wraz z Lodami. Będziemy oczekiwali na kuriera, zobaczymy, o której godzinie się pojawi i czy to będzie jutro. Tak jak jest napisane tutaj na stronie. Dobrze, to widzimy się jutro. Pa! Dzień dobry. Okay. Okej. Okay. Dziękuję bardzo. Do widzenia. To jest fenomenalne, że ja nawet nie muszę podpisywać paczki, ale jest taka jak na... Proszę ja was, ilustracji Willis. Ta przesyłka zawiera świeże, ręcznie robione lody prosto z lodziarni. Sprawdźmy jak wyglądają. Lodów jeszcze do domów nie odbierałem w domu, a nie do domu. Dobrze, tak wygląda paczka na zielono. Willis jest zaznaczone, zatem otwórzmy i zobaczmy, jak wygląda w środku. Wyjmij kartonik, aby dostać się do lodów, czyli po prostu podnosimy cały, a w środku podejrzewam, że jest, tak, suchy lód. To no, może na Instagramie pokażemy. Ciekaw jestem, co się może wydarzyć. Zobaczcie, w ogóle jak zająbiście paruje. Ale zimny. No i są. Jest pięć smaków lodów, i teraz jest dedykacja. Dla mnie? A Czy się ten zgadza? Ten się zgadza, ale proszę mi przyjść do A nie, no przecież wiemy. My wiemy, my wiemy. Proszę bardzo. Specjalne życzenia dla najlepszego kompana od gorącego delfina i widzów. I was! Dziękuję bardzo. No, wszystko razem zostało napisane, więc teraz moi drodzy musimy poczekać. Tak, jak jest w instrukcji napisane, żeby lody miały swoją kremistość, żeby one mogły być najlepsze, czyli prosto jak z lodziarni, bo teraz są bardzo zmrożone. Tak nie możemy ich jeść. Musimy poczekać około 20-30 minut, tak było napisane, wtedy osiągają swój optymalny stan. <śm> Coś przeszkadza mi w degustacji. Poproszę, waltka, żeby się przeszedł. Albo bo Grucha grucha jedzi. To? To jest. Hallo. To jest. sernik z pomarańczą. Od Czuć? A ty tu jesteś, a tam się lampie. Czuć? Czuć, że. Znaczy wiesz, przypomniało mi się, że to jest sernik. Natomiast smak bardzo taki jakby się rzeczywiście zamroził to ciasto taki lodziarniowy jakże jest takie słowo ale nadal zimne aczkolwiek już przy dotyku czuję że mięknie to dobrze słony karmel dobry dobry aksamitny puszysty takie są naładowane w środku słodkie dosyć te fajne są orzeszki arachidowe, chyba posypane. Bo jeden mi umknął pomiędzy piątym a lewym zębem. Nie słuchasz mnie, powiedziałem: pomiędzy piątym a lewym. I co? No dobra, dawaj. <laughs> Ciekawy, czy wysłuchacie. słuchacie. Chociażby, wy, proszę, dobre lody. No, na razie. Pierwsze miejsce. Co? My każdy wegan. To jest wegan? Wegan. O proszę! To musimy kiedyś jeszcze raz zamówić. Nie wiem, czy już na odcinku, może sam sobie zamówię bezpośrednio do domu. Wegan yy, i nie wegan. Po sam brzeg wylane. Tak? Nie oszukane. Nie ma. C czy trzeba wagę sprawdzić? Halo, halo. Mięta z czekoladą. Czy tam mięta czekoladowa, tak? Czekolada z mię... No. <grym> mięta z czekoladą. Nie, czekolada z miętą. No tak, to, to dokładnie to. Dobre. Yy, bardzo miętowe i czuć miętę, która jest taka spola. Mniej słodkie na pewno niż poprzednie. Czy lepsze? Nie wiem. Ale też mi smakują. To jest w ogóle chyba mój ulubiony smak lodów. Tak bym powiedział. Które miejsce? Nie, solone karmel lepszy. Lepszy? Solony karmel lepszy. O, te już mniejszą temperaturę kam mają. Tam był ten, ta pomarańcza. Aha. Dobrze chłopaki robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Dobry przekaz leci. <ślał> Tam też wylewali, tylko że beton. I beton pozostał. No. Mm. Te lody to nie jest pojoratywne określenie. One są puste w, w sensie tego, że są takie pełne. Czuć, że tu jest użyta śmietanka albo mleko. Nie wiem, co, co podana firma stosuje do swoich lodów, ale te lody są takie, no, no, pełne. Nie ma rozwarstwienia smaku, tylko ciągle jest jeden. No, staram się opisywać jak najdokładniej potrafię. Fajna propozycja Na, i najmniej słodka ze wszystkich. A jeżeli jest najmniej słodka, to mi automatycznie najbardziej smakuje. Zatem będzie nawet lepiej niż karmel. Tutaj też jest, nie ma nic polane. Nie ma, no i czuję, że konsystencja jest stała. I równomierna, jednostajna, bo to jest drugie prawo Newtona. Z taką siłą działuję, z taką biorę. Ja jestem mądry, niesamowite. Dobra, zobaczymy teraz tutaj. I jesteśmy u mnie w sercu i w domu i w żołądku. Mango. No znowu się zmieniłeś, z to ty cały czas Mango. Mango na jogurcie Mango na jogurcie. A ciągnie paskę. No. Oh! To co zawsze. O, ja pierdolę, ale do dolane. Wczoraj, że tyle nie dolewają w y... półlitrowej, wiesz gdzie. Ale naprawdę, no całkowicie po same brzegi. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za ten... Film i myślę, że po raz kolejny niektóre mity zostały obalone. Przede wszystkim ten, że lody mogą zostać dostarczone bezpośrednio do domu. Nigdy o tym nie słyszałem, ale tę usługę już sprawdziliśmy i wiemy, że mogą, i przy tym mogą być naprawdę w bardzo ciekawych kompozycjach, jak mango na jogurcie z kardamonem. Bardzo mnie też cieszy to, że to jest polska firma niedaleko Poznania w Wągrowcu ma swoją siedzibę od 1983 roku. Zatem jeżeli wchodzą do internetu, no to też możemy się pokusić, aby to sprawdzić. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i jak wam się podobał ten film. Jeżeli chcecie więcej tego typu porównań, to wrzućcie kilka tysięcy łapek w górę, wpadnijcie na fejsa i na Instagrama i widzimy się w kolejnym filmie. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Gryzy już poza kamerą? Są wskazane. A ty jak zrobiłeś już jedno, czyli obejrzałeś ten film, to zobacz też inne. Ale najpierw zasubskrybuj tutaj i tu i tu. Są kolejne. Cześć!